Hejka, z tej strony Kondyss i witajcie w kolejnym poradniku odnośnie postaci w Diablo cztery. Sezon pierwszy spowodował, że znowu część osób chętnie wróci do Diabełka, ale pozostaje pytanie, do czego możemy dążyć w grze? Zrobienie ciekawej i przyjemnej postaci to na pewno dobry początek. Jedną z ulubionych zdolności społeczności jest trąba powietrzna, która jest chyba najbardziej ikoniczną umiejętnością barbarzyńcy. Możliwość poruszania się i zadawania obrażeń jest niesamowicie mocną mechaniką w grach A R P G. Maksymalna prędkość ruchu, połączona z eksplozjami obrażeń od zimna, ognia i ciemności, powoduje, że sama rozgrywka jest również bardzo spektakularna. Dodatkowo twórcy zapowiedzieli, że pracują obecnie nad rebalansem przedmiotów unikatowych dla barbarzyńcy. Możemy się spodziewać, że zdecydowana większość z nich zostanie wzmocniona. Postanowiłem więc stworzyć postać, która na obecną chwilę używa ich aż czterech. Daje nam to dobry cel, aby coś spróbować zdobyć, zanim skończymy sezon czekając na kolejny. Patch z rebalansem unikatów został już zaimplementowany do gry, ale udało mi się tak perfekcyjnie trafić, że żaden z używanych tu przedmiotów nie dostał zmian. Konfiguracja radziła sobie świetnie już wcześniej, więc jednak nie ma co tutaj narzekać. Cała postać skaluje się dookoła najpotężniejszej obecnie mechaniki u barbarzyńcy. Nieokiełznany szał pozwala nam dodać potężny mnożnik do naszych obrażeń kosztem podwójnego zużycia zasobu. Będziemy więc mocno inwestować w szansę na trafienie krytyczne, która dzięki glifowi Gniew zapewni nam ogromną ilość otrzymywanej furii. Konfiguracja ma również potężną wytrzymałość dzięki umocnieniu, ogromnej ilości zdrowia, a także leczeniu przy pomocy żelaznej skóry. Na spokojnie radzi sobie z całą zawartością gry, a na obecną chwilę największym jego problemem są obrażenia w pojedynczy cel. Jednakże dzięki swojej przeżywalności takie walki jak na przykład z rzeźnikiem są jedynie kwestią czasu, aniżeli jakimkolwiek wyzwaniem. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o tej postaci, zostań ze mną do końca filmu, a jeśli całość się spodoba, nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz dać filmowi łapkę w górę. Główną zdolnością, jaką używamy, jest trąba powietrzna. Jest to podtrzymywana zdolność zabierająca nam zasób z każdą sekundą, ale zadająca również ciągłe obrażenia. Pozycjonowanie w walce jest szczególnie ważne, ponieważ trafiając wielu wrogów naraz, będziemy korzystać z wielu sposobów na regenerację furii. Wybieramy runę powodującą, że tornado krwawi każdego przeciwnika, co da nam szereg bonusów, które omówię później. Ważne jest więc, aby ustawić atakowanie tą zdolnością przy pomocy broni dwuręcznej siecznej. Dość mało oczywistym sposobem na regenerację furii jest kończące uderzenie. Wyzwala ono potężny cios zadający olbrzymie obrażenia na małym obszarze. Jednak dzięki unikatowi Mord wywołujemy również efektowną falę uderzeniową, trafiającą dalszych wrogów. Jeśli którykolwiek z wrogów zostanie trafiony głównym uderzeniem bądź falą, otrzymamy dwadzieścia punktów furii pomnożone przez naszą ilość statystyki do generowania zasobów.
Ten sposób jednak nie wystarcza, więc wciąż polecam na postaci używać zwykłego generatora w postaci podstawowego ataku. Nagła szarża jest tu zdecydowanie najlepsza. Ten szybki skok dodatkowo leczy nas przy trafieniu we wroga w pełni sił, więc jest zarazem mocną zdolnością defensywną. Pozostałe zdolności, które używamy, są wzmocnieniami naszej postaci. Używam ich zazwyczaj zawsze, gdy pozwoli na to czas odnowienia. Okrzyk bitewny zwiększa znacząco naszą ilość generowanego zasobu oraz prędkość ruchu. Zapewnia on również status nieustępliwy, dzięki czemu nie musimy bać się żadnych efektów kontroli tłumu, wjeżdżając w sam środek walki. Żelazna skóra jest naszym przyciskiem bezpieczeństwa. Zapewnia ona tak dużo bariery, jak mało mieliśmy zdrowia w trakcie jej użycia. Przez cały czas działania zdolności otrzymujemy również leczenie, więc działa ona jako potężniejsza mikstura zdrowia. Umiejętnością specjalną, jaką używamy, jest Gniew Berserkera. Otrzymując berserkerowanie na maksymalnie piętnaście sekund, zwiększamy w znaczący sposób naszą prędkość ruchu oraz zadawane obrażenia. Dzięki wzmocnieniu tej zdolności, im więcej furii wydamy, tym więcej będziemy zadawać obrażeń. Używajcie więc tej umiejętności tuż przed dużą grupą wrogów bądź bossem, aby szybko go unieszkodliwić. Całość postaci uzupełniona jest o wiele zdolności pasywnych i mocno zbilansowane tablice mistrzowskie. Imponująca obecność pozwala nam zwiększyć swoją maksymalną pulę zdrowia. Grzmiący głos wydłuża działanie naszego okrzyku. Chyżość zapewnia dodatkową prędkość ruchu. Twarda skóra, kontratak i postawa obronna dają nam bonusy w trakcie umocnienia. Okulawienie spowalnia każdego krwawiącego wroga, więc automatycznie nasze tornado nakłada efekt kontroli tłumu na każdego trafionego wroga. Dzięki temu brak litości skutecznie zwiększa naszą szansę na trafienie krytyczne w każdy cel, który nie jest bossem. Walka arenowa jest bardzo prostym wzmocnieniem przeciwko pobliskim i odległym celom, a odsłonięcie wrażliwości pozwala nam skutecznie odsłaniać wrogów w trakcie dłuższych walk. Gdy najpierw użyjemy śmiertelnego ciosu, to wtedy nasze tornado odsłoni wroga przy kolejnym trafieniu. Kolejne punkty wydajemy na ożywczą furię, która leczy nas za każdym razem, gdy łącznie wydamy sto punktów furii. Zostajemy wtedy z dość dziwnym jednym punktem, który najlepiej wstawić w ciężką rękę. Kolejne są tablice poziomów mistrzowskich. Pomimo tego, że mamy ich aż pięć, tak legendarnych węzłów wybieramy tylko dwa. O wiele ważniejsze będzie dla nas wybranie odpowiednich glifów. Pierwszy z nich to będzie wypatroszenie. Pozwala nam obniżać czasy odnowienia przy zabiciu krwawiącego wroga. Skoro krwawimy każdego wroga, to też i każdy ma szansę na spowodowanie tego efektu. W związku z tym, że jednak obrażenia od krwawienia to jedynie mały procent zadawanych przez nas obrażeń, tak nie jest ważnym, aby wybierać jak najwięcej siły woli w zasięgu.
Druga tablica to podżeganie. Umieśćcie gniazdo glifu po prawej stronie na dole i wsadźcie tam gniew. Jest to nasze główne źródło odzyskiwania furii. Zbierając maksymalną zręczność w zasięgu, otrzymamy również ogromną ilość dodatkowych obrażeń od trafień krytycznych. W tym miejscu wybieramy również sporo bonusów do zręczności, co zapewni nam ogromną ilość obrażeń. Trzecią tablicą jest łamacz kości. Nie wybieramy tu jednak tego węzła, a skupiamy się na glifie. Nadużycie to najpotężniejsze źródło odsłonięcia na barbarzyńcy. Powoduje, że trafieni wrogowie po raz pierwszy zostają automatycznie odsłonięci, a umieszczając wystarczająco dużo zręczności w okolicy, da nam pokaźną ilość obrażeń odsłoniętym celom. W tej tablicy końcowo chcemy jeszcze dodać sobie więcej zdrowia oraz obrażeń będąc umocnionym. Czwartą tablicą jest Mistrzostwo Broni. Tutaj wstępujemy tylko na mały kawałek, aby wybrać glif. Nasycanie daje jeden z największych bonusów na pojedynczym glifie, jakie tylko można zdobyć, więc nie mogło go zabraknąć w tym zestawieniu. Piąta tablica to Krwawy Amok i tutaj właśnie będziemy chcieli wybrać ten legendarny węzeł. Dzięki niemu będziemy zdecydowanie częściej zdobywać status berserkerowania, który znacząco usprawnia nasze przemierzanie podziemi. W pobliżu glifu, terytorium, znajdziemy również sporo bonusów do redukcji otrzymywanych obrażeń oraz zwiększenia zadawanych obrażeń. Zanim przejdę do przedmiotów, pokrótce powiedzmy sobie jeszcze o fantazji postaci. W związku z tym, jak sezon pierwszy dodał do gry plugawe serca, tak Golibroda jest świetnym dodatkiem do każdej postaci. Golibroda zadaje obrażenia od ciemności, których nie możemy skalować barbarzyńcom w żaden sposób. Jednakże Lazurowy Gniew oraz Niszczycielski Uścisk Gora mają w sobie zwiększenie obrażeń niefizycznych. Są więc idealne w tej kompozycji. W związku z tym, że ciągle krwawimy wrogów, to dodatkowo wściekłość Harrogath będzie pozwalała nam utrzymać wszystkie czasy odnowienia na bardzo niskim poziomie. A Mord jest po prostu moim ulubionym unikatem, więc dodałem sobie go tutaj tak o. Każdy z tych przedmiotów możecie zastąpić odpowiednio dobrym przedmiotem legendarnym, więc przejdźmy sobie teraz do tego, co możemy tutaj założyć. Hełm. Jako główne statystyki powinniśmy zwracać uwagę na zdrowie oraz skrócenie czasu odnowienia. Wraz z osiągnięciem wyższego poziomu i szukaniem idealnego przedmiotu, skupcie się na zdobyciu kolejnych punktów do pancerza, a ostatecznie więcej poziomów do śmiertelnego ciosu. W tym miejscu umieśćcie też aspekt odrętwiającej wściekłości. A propos wściekłości. Zbroją jest wściekłość Harrogath, która dzięki swojej mocy unikatowej pozwoli wam zmniejszać czasy odnowienia, atakując elitarnych wrogów. Jeśli jeszcze nie macie tej zbroi, zainwestujcie w taką ze zdrowiem i zmniejszonymi obrażeniami w trakcie umocnienia. Statystykami uzupełniającymi mogą być pancerz, dodatkowe poziomy żelaznej skóry czy zwykła redukcja obrażeń. Umieśćcie sobie wtedy też dowolny aspekt defensywny, którego jeszcze nie macie, a może się przydać.
Rękawice to niszczycielski uścisk Gora. Wyzwalają one ogniste wybuchy co dwie sekundy w trakcie podtrzymywania trąby powietrznej. Są one dobrym dodatkiem, gdy nie mamy idealnego rzadkiego przedmiotu, a w naszej konfiguracji szczególnie błyszczą dzięki wzmocnieniu obrażeń zadawanych przez Lazurowy Gniew i Golibrodę. Jeśli jeszcze ich nie macie, to spróbujcie poszukać coś z szansą na kryta, punktami do trąby powietrznej, a takimi statystykami uzupełniającymi są szansa na szczęśliwy traf, siła i szansa na odzyskanie zasobu przy szczęśliwym trafie. Spodnie są dość podstawowe. Zwracajcie uwagę na zdrowie i redukcję obrażeń będąc umocnionym. I jako statystyki uzupełniające wybierzcie pancerz, siłę, redukcję obrażeń lub wydłużenie czasu berserkerowania. Idealnie będzie tutaj pasować aspekt nieposłuszeństwa. Buty będą dość ważnym miejscem naszej postaci. Mocno polecam, aby umieścić tutaj zarówno prędkość ruchu, jak i prędkość ruchu po zabiciu przeciwnika elitarnego. Ważna jednak jest też redukcja kosztów zasobów, więc spróbujcie złapać te trzy statystyki. Uzupełnijcie przedmiot wydłużeniem czasu berserkerowania bądź siłą. Będziecie chcieli mieć tutaj aspekt dodający kolejne użycie śmiertelnego ciosu. Przechodząc do broni. Unikatami, które polecam, są Mord oraz Lazurowy Gniew. Mord powoduje, że przy użyciu śmiertelnego ciosu wywołujemy falę uderzeniową. Jest to chyba najlepsza rzecz, jaką możecie zobaczyć w trakcie gry barbarzyńcą. Lazurowy Gniew natomiast powoduje, że nasze szczęśliwe trafienia będą zamrażać wrogów i zadawać im dotkliwe obrażenia. Jednak jeśli jeszcze ich nie macie, to też nie musicie się martwić. Wszystkie bronie legendarne chcecie mieć z obrażeniami krytycznymi i odsłonięciem. Uzupełnijcie przedmiot, najlepiej obrażeniami zadawanymi w pobliskich wrogów, ale bonus do umiejętności głównych czy spowolnionym wrogom będzie równie dobry. W broni dwuręcznej umieśćcie aspekt bezkresnego gniewu, a w jednoręcznej jeden z ofensywnych. W tym buildzie mamy ich sporo do wyboru. Przechodząc do biżuterii, amulet jest chyba najważniejszym elementem większości buildów. Prędkość ruchu i zmniejszenie kosztu zasobu będzie najważniejsze. Kolejną najważniejszą statystyką będzie skrócenie czasu odnowienia. Na samym końcu postarajcie się o jakąś zdolność pasywną w stylu ciężkiej ręki, ale taka procentowa siła czy redukcja obrażeń też będą dobre. W związku z tym, że druga broń dwuręczna, której używamy, jest unikatem, to nie mogliśmy tam dodać aspektu gwałtownej trąby powietrznej. Damy więc go na amulet. Pierścienie są również bardzo ważne. Możemy tam wylosować zwiększenie generowanych zasobów. Jako drugą najważniejszą statystykę uznałbym szansę na trafienie krytyczne. Dzięki tym dwóm afiksom nie powinniśmy mieć już problemu z generowaniem furii. Jako pozostałe statystyki dajcie szansę na szczęśliwy traf, obrażenia krytyczne, obrażenia odsłoniętym celom lub zdrowie. Na pierścieniach dodajemy te aspekty, których nie dodaliśmy wcześniej, czyli na przykład szermierczy lub osaczającego gniewu.
W momencie tworzenia tego poradnika znajdujemy się w sezonie pierwszym. Jeśli chcecie skopiować go w kolejnych aktualizacjach, sprawdźcie odświeżone wersje buildu w opisie. Na pewno nie będzie to problematyczne, ponieważ większość mechanik pozostanie bez zmian. Obecnie plugawe serca są ciekawym urozmaiceniem postaci i w tym buildzie mamy kilka serc, które szczególnie nam się przydadzą. Oczywiście po pierwsze Golibroda, gniewne serce. Pozwala nam na efektowne wybuchy, które zdecydowanie przyspieszają naszą farmę. Moim ulubionym jest również zaciekłe serce, które co jakiś czas przerzuca nasz koszt zdolności na zdrowie, przez co łatwiej nam kontrolować zużycie furii. Ostatni z nich jest dość luźnym wyborem, najczęściej zależąc od tego, jaki kolor gniazda mamy wolny. Brutalne serce na uzyskanie niewrażliwości przy otrzymaniu obrażeń na ponad dwadzieścia procent zdrowia jest tutaj bardzo przyjemne. W związku z tym, że ta konfiguracja korzysta z wielu różnych specjalnych interakcji, nie polecałbym go wybierać, jeśli macie niski poziom. Za takie minimum uznałbym posiadanie mocy z glifu gniewu oraz dość dobre generowanie furii na pierścieniach. Potrzebujemy też dużo szans na trafienie krytyczne, więc znajdujcie go jak najwięcej. Nie radziłbym również rezygnować z nieokiełznanego szału, jeśli nie radzicie sobie z generowaniem furii. Takim tymczasowym rozwiązaniem może być wybranie biegłości mieczy jednoręcznych bądź używanie mieczy jednoręcznych jako broń trąby powietrznej. Ostatecznie pamiętajcie jednak, że chcecie mieć tam topór dwuręczny, który zwiększa szanse na trafienie krytyczne odsuniętych wrogów. Mam nadzieję, że obecny format Wam się spodobał. Dajcie znać, co chcielibyście w nim jeszcze poprawić i dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie o samym buildzie. Mogę się szczerze przyznać, że nie jest on najlepszą możliwą wersją postaci na obecną chwilę, gdyż używanie unikatów nie jest optymalne. Postać jest przyjemna, gra się fajnie, więc polecam każdemu spróbować. Wyfarmienie tych unikatów może też być dla Was celem na obecny sezon, więc pomoże Wam nie nudzić się w grze. Trzymajcie się, do zobaczenia i papa, hejo, bye bye, dbajcie o siebie, hej.